Piękne panie, przystojni panowie i układy taneczne na wyjątkowo wysokim poziomie. To wszystko mieli okazję zobaczyć wszyscy ci, którzy w minioną sobotę przyszli na turniej tańca towarzyskiego o Puchar Borów Tucholskich, który odbywał się w hali widowiskowo-sportowej w Świeciu.
Zgłosiło się sto czterdzieści pięć par. Wszystkie pary dopisały, przyjechały, dojechały do nas.
Dzisiaj wychodzicie trochę szerzej do publiczności, zawsze te konkursy odbywały się w szkole podstawowej numer pięć, dzisiaj na hali widowiskowo-sportowej. To chyba taka większa popularyzacja tańca w naszym mieście.
W tym ma wielką zasługę pan Michał Bystry, którego turnieje z roku na rok coraz większą rangę mają. W związku z tym, że jest tu dzisiaj, jak widać, pani Iwona Pawlowicz, która prowadzi galę Gwiazda znana z telewizji. Pan Michał zrobił na pięknej hali, w związku z tym przyjechały pary z całej Polski i to najwyższej klasy tanecznej na świecie.
To pokazuje, że taniec w Polsce staje się popularny i nawet w naszym mieście mieszkańcy mogą zobaczyć właśnie profesjonalnych tancerzy, którzy wykonują przepiękne tańce.
Tak, zgadza się, coraz więcej par zjeżdża się do Świecia na ogólnopolskie turnieje tańca, tak jak również coraz więcej młodzieży ze Świecia, jak i osób starszych i dzieci tańczy. Także taniec staje się znowuż coraz bardziej popularny.
I to, co jest chyba pocieszające, to to, że już nie tylko tańczy się sportowo, ale również ludzie, którzy mają sześć, siedem, a nawet osiemdziesiąt lat, zaczynają tańczyć dla siebie. Widzą, że to jest też forma taka, która umożliwia nam życie w dobrym zdrowiu.
Do naszego miasta zjechały pary taneczne z całej Polski, które rywalizowały w różnych kategoriach wiekowych oraz klasach tanecznych. Jak przyznają organizatorzy, prezentowany poziom taneczny był nad wyraz zadowalający.
Kilkanaście par z tego turnieju to są pary, które reprezentują nas na Mistrzostwach Polski i otrzymały tą kwalifikację właśnie z okręgu kujawsko-pomorskiego.
Gościem specjalnej imprezy była Iwona Pawlowicz, znana między innymi z programu Taniec z Gwiazdami. Korzystając z okazji zapytaliśmy ją, co sądzi na temat tanecznych umiejętności Polaków.
Dzisiaj w Świeciu nie jestem w roli jurora, więc nie będę absolutnie oceniać dzisiaj par, nie będę zwracała absolutnie na ich błędy, ponieważ dzisiaj prowadzę tą imprezę, więc z przyjemnością będę doszukiwała się tylko tego, co dobre, piękne. Będę patrzyła na to, jak pary przekazują publiczności tą prawdziwą, taką dobrą, taneczną energię. Głównie o to chodzi. Ja myślę, że taniec jest czymś tak pięknym i pozytywnym, ponieważ ma w sobie dużo elementów i artystycznych, i sportowych. I kiedy taki turniej jest organizowany w Świeciu, myślę, że to jest też dobra reklama dla miasta, ponieważ przyjeżdżają tutaj pary z całej Polski i dzięki temu mogą dowiedzieć się, że jest takie miasto. Bardzo często w takim mieście też nasi tancerze nocują, poznają, więc myślę, że to jest bardzo dobra reklama dla miasta. Kołyszymy się i w jedną, i w drugą. Hop.
Raz i raz i hop, i hop. I kołyszymy się.